Ej, witamy was ponownie po krótkiej przerwie. No dla nas krótkiej, dla was pewnie nie. Będziemy gadać o LoLu i ogólnie o grach sieciowych. Dobra. Takie mam pierwsze pytanie do ciebie, bo ty jesteś znawcą niby.
Niby?
Kto do ciebie?
A kto cię cały czas uczy grać w Lola, co?
Tak. Dobra, pierwsze pytanie, na które mógłbyś odpowiedzieć. Jakie były twoje początki LoLa? Bo nawet ja nie wiem.
No dobra, moje początki Lola były takie, że byłem, no dobra, takim powiedzmy debilowatym troszkę, bo nie sądziłem, o co tutaj chodzi. Myślałem, chociaż grałem wcześniej Heroes and Armies Warcraft 3, a więc mniej więcej wiedziałem, co na czym polega. A pamiętam, że moja pierwsza postać, jaką grałem w LoLu, ogólnie swój pierwszy mecz, to był Mordekaiser.
Mhm.
Niestety to był tak postać, że każdy mnie brał co najmniej na dwa hity.
No.
No, jak tam szłem za towera i nie zauważyłem, że mi coś HP spada, no nie?
Tak.
Ogólnie moją pierwszą taką postać, z której się wybiłem z tego dna, to był Ryzio.
No, dobra postać.
Wtedy jakoś o dziwo...
To ten Jhin. To ten Jhin.
Nie, nie Jhin. Ryzio taki łysy, z takim dużym zwojem na plecach.
No, mnie to przypomina Jhina.
Raczej Jhina to by przypominał Maltazar.
A taki fioletowy jest Ryzo, tak?
No tak.
No, myślałem, że o kimś innym.
Nie, taki z runicznymi tatuażami on jest. Nie no, ale ogólnie tak wybiłem się ryzem. O dziwo, bo nie znałem nawet, co to jest przelicznik wtedy, ani AP, AD. Ale o dziwo kupowałem jakieś tam itemy na czuja i całkiem nieźle było. Taką moją trzecią postać to był, bo zaczynałem wtedy, gdy Nocturne wchodził do obiegu i był we frikach. No to Nocturne jakoś mi tak najlepiej szło na tym pierwszym, siódmym levelu. Dobra, dobra.
Dobra, żebyście nie mówili, że jestem sztywny.
Tak, czas, czas, bo mi się kazanie włącza.
<laughs> A dobra, drugie pytanie. Twoja ulubiona postać w LoLu?
A ogólnie zależy jak.
Twoja ulubiona... Ten kreska najlepiej grająca się twoja. Może być... To czasem się łączy.
Znaczy tak ogólnie to nie ma tak, że każdy lubi, a przynajmniej ja lubię grać tylko jedną postacią, bo ja mam i ulubionego no, carry, i ulubionego tanka, i ulubionego asasina.
Ale ogólnie z całego zestawu.
Z całego zestawu
No, która ci się najbardziej podobała, najlepiej grało?
Praktycznie, no, najbardziej mi się podobały tak dwie postacie. Gragas i Katarina, bardzo fajne postacie.
A, Gragas. <laughs> Też polecam.
Nie grałeś nim, a więc nie możesz powiedzieć.
Ale wiedziałem, jak ty grasz. I wygląda epicko.
No to wygląda, ale sam jest też epicki, ma bardzo fajne skille. Jak dla mnie.
Dobra, następne pytanie. Kiedy zamierzasz skończyć grać w LoL'a? Na zawsze.
Prosta odpowiedź, nigdy.
Ja tak z buta to pytanie.
Raczej z kopyta. But by się na to nie zmieścił.
Co sądzisz, znaczy, czy sądzisz, że dużo jest słabych graczy w LoLu? Że przeszkadzają w graniu? Czy nie mówię o sobie, bo jestem taki średniak. <laughs>
No, na razie to ty jesteś jeszcze taki, taki, bo nie ogarniam sytuacji, ale dobra. Na kanale nie będę tam.
Ja miałem za słabą rozdzielczość.
Tak, dlatego cię za to nie winię. No ale tak to uważam, że nie, dobrych graczy w LoL'a jest bardzo dużo, ale niestety tak mnie wkurwia strasznie to, że nie odpierdalaj mi tu. Że bardzo takie fajne postacie kiedyś, co były dosyć drogie i nie każdy frajer mógł sobie na nie pozwolić, to teraz są tanie i na przykład Warwick 3150 obtaniał na 1350. A więc teraz jakoś w ostatnim tygodniu grałem normalnie z falą lamiących Warwicków, którzy nie wiedzieli, jak się używa łapki nawet. No ale dobra. Pewnie wy też nie wiecie, co to jest łapka, no ale dobra tam.
Ha, ha, ha. Coś jeszcze chcesz powiedzieć o LoLu? Coś jeszcze?
A może jeszcze jakieś pytanie?
Czy sądzisz, że LoL jest lepszy od WoWa?
No zależy, bo to dwie różne typy gier.
Ma więcej zarejestrowanych graczy. Nie, WoW ma 11 milionów aktywnych, to wiem. Około.
No ale tak znaczy, że nie mogę się wypowiedzieć, co jest lepsze, bo to dwa różne typy gier. Bo to typowy MMO, RPG. No wiesz tam, chodzisz, bijesz moby, zarabiasz, kupujesz tam.
Trzeba to <laughs> zasłaniam na ducha.
Spoko, i tak mi widać spod swojej partii.
Chciałem wam pokazać Osobiście zakupioną grę, jedyna sieciówka, ogólnie graliśmy przeważnie w darmowe gry, a to jest zakupiona przez nas. To jest mój egzemplarz, Morsa jest u niego, kiedyś był u mnie dłuższy czas. Taka historia na inny czas. Guild Wars! Bez dodatku. Świetna gra. A dwójka będzie jeszcze bardziej zajebista.
No i właśnie na dwójkę czekamy. No dobra, teraz o LoL.
Chyba że będzie za droga. LOL. Co to może być LOL odpowiedzieć?
No nic, teraz chciałem wytłumaczyć, że... Jak to tam? World of Warcraft to głównie taki MMORPG, czyli no każdy zna ten tryb. Bijesz moby, zarabiasz, bijesz level i tym podobne rzeczy.
Dobra, to ja się wypowiem. Słyszałem od innych kolesi grających, ja znam niektórych takich, co w darmowych sieciówkach to jest głupawa fabuła, głupawe questy polegające jak hack and slashach na chodź, podaj, pozamiataj. A World of Warcraft jest dobrze opisane questy, jest fabuła dobrze zrobiona. Ja to widziałem na filmikach, widziałem z wypowiedzi.
No, tak, questy.
No i to tym się różni World of Warcraft od darmowych.
Ale chodziło mi głównie o mechanikę gry, a nie o fabułę, bo każdy wie, że przecież World of Warcraft ma fabułę Warcrafta, a więc bardzo zajebistego systemu.
No, żeby jeszcze RPG zrobili z tego.
No, oczywiście, o dziwo, League of Legends to praktycznie też jest system RPG. Ma swoją fabułę od początku do końca. Wszystkie postacie mają bardzo rozbudowaną historię. Tylko niestety nikomu się nie chce czytać. No ale dobra, ja was nie oceniam.
Dobra, to może o czymś innym pogadajmy.
Dobra, to podsuń temat, mistrzu.
Twoja ulubiona gra PC?
Moja ulubiona gra PC to praktycznie tak ci trochę zmartwia League of Legends. Nie no.
No dobra, to druga ulubiona.
Nie no dobra, tak.
Ja swoje już opisałem.
Nie no dobra, tak ogólnie to swoich top 10 teraz nie będę opisywał. Ale tak chyba najbardziej gra PC, która mi się podobała, dostarczyła mega emocji, podobne rzeczy, to był Stalker, cała seria.
No, trochę powiedziałem o Stalkerze.
Dla mnie to byłoby pewnie albo drugie miejsce, albo pierwsze.
Takiego klimatu w strzelankach jeszcze nie było. Metro nawet nie przebiło tak mocno.
Znaczy... Nie no,
Metro jest za bardzo oskryptowane. Chociaż
Metro miało wspaniałą fabułę, ale wszystko zostało utopione w tej grze i słabym wykonaniu fabularnym.
zobaczymy, jak dwójka wyjdzie.
Dwójka jeszcze bardziej będzie nastawiona akcja, więc nie myślę, że będzie no coś tam fabułę, no nie?
Szukam inspiracji.
Może zerknij na puszkę coli, to jest bardzo inspirujące.
Dobra, to może coś powiedz, aż poszukam inspiracji.
Tak. Czyli, że ponad 100 osób, o ile nas tyle obejrzy, będzie widział twój pasiasty podkoszulek.
Dobra, nieważne. Twoje ulubione MMO?
MMO praktycznie to League of Legends jest właśnie tym moim ulubionym
MMO, to nie jest MMO. Massive Multiplayer... Nie, dobrze.
No tak.
Rozwiązanie skrótu to...
Massive Multiplayer, jakiś coś tam coś. No ale tak ogólnie to mogłeś spytać, jakie moje ulubione MMORPG. Dobra, dobra, nie reklamuj mi tu high five. No ale dobra, to...
A poza takie sieciówki, które graliśmy.
No dobra, takie moja ulubiona sieciówka.
Nie mów, że Metin, bo cię zamorduję na miejscu.
Nie, nie, Metin to już mi się zbytnio nie podoba przez trolle. No, nie chodzi mi o moby, tylko o graczy. No dobrze, no to tak to moim takim, oprócz League of Legends, ulubioną sieciówą to było Lineage 2.
O.
Bardzo fajne, ale jako że Lineage 2 jest płatne. A co ty robisz?
Sprawdzam synchronizację.
Aha, dobra, świetnie, bardzo się cieszę.
Tylko to.
Nic, jako że Lineage 2 był płatny i tylko udało mi się czasem tam miesiąc czy coś pograć na pirackim serwerze, a dobrym zastępstwem, no, dla Lineage'a 2 był Archlord, który jest obecnie darmowy.